Panie, przeszukaliśmy całą farmę i ani śladu tego gnojka. Co robimy?
No to niedobrze. No nic, musimy ustalić kolejną lokację tego młodzika. Zwołaj jak najszybciej naszych czarowników. Ruszaj.
Tak jest, mistrzu.
Dobrze, coraz lepiej. Myślę, że jeszcze trochę treningu i znowu spróbujesz się z kimś w walce.
Może lepiej nie.
Może mi powiesz, że się boisz? Posłuchaj no, walka jest najlepszym treningiem. Poza tym nikt cię tam nie zabije, to tylko kije. Jedynie co możesz zyskać, to parę siniaków.
Nie boję się. Po prostu nie chcę się znowu ośmieszyć.
Ośmieszysz się, jak nie staniesz do walki. Dobra, koniec tych rozmów. Trenujemy!
Na razie nic nie mamy. Spróbujemy za jakieś 2 miesiące. Musimy zregenerować naszą siłę.
2 miesiące? Nie mogę tyle czekać. Nie ma innego sposobu?
Nie. Musisz wytrzymać.
Dobra. Za 2 miesiące się widzimy, czarownicy.
Brawo! Mówiłem, że jesteś już gotowy. Dobra, ostatnią walką dzisiaj będzie pojedynek Daniela z Cedrikiem. Zapraszamy, panowie!
Powodzenia. Może się przydać.
Dzięki.
Prawie go pokonałeś, dobrze ci szło.
Odwal się!
Uspokój się.
Zostaw go. Za bardzo wziął do siebie tę walkę. Daj mu trochę czasu.
Wiedziałem, że cię tu znajdę.
Słuchaj, przepraszam za moje zachowanie. Trochę mnie poniosło. Chciałem utrzeć nos temu Cedricowi, ale no coś mi nie wyszło.
Nie szkodzi. A co do walki, to następnym razem dasz mu radę.
Ta, dzięki.
Nie ma sprawy. Chyba powinniśmy już wracać.
Racja, wracajmy.
Adepci, posłuchajcie mnie. Już za 2 miesiące ja wraz z 3 wybranymi adeptami wyruszymy na tygodniową podróż, gdzie wybrani adepci przejdą próbę przetrwania, która otworzy im drogę do zostania wiedźminami. Adepci, którzy dostaną swoją szansę, to Carbon, Daniel, I Dezmont.
Co? On tu trenuje najkrócej, a już dostał swoją szansę? To chyba jakieś żarty.
Spokojnie, Cedriku. Też dostaniesz swoją szansę. Kiedyś. Dobra. Wybrani adepci jeszcze chwilę zostaną, a reszta może iść szykować się na lekcję. Do jutra, panowie. Dobra. Powiem wam od razu bez zbędnego pierdolenia. Ta próba to nie zabawa. To będzie prawdziwy koszmar, więc radzę wam się dobrze przygotować. W miejscu, w którym będziecie, czeka was tysiące niebezpieczeństw, a musicie tam przeżyć tydzień. Wszystko jasne? To wynocha na lekcję.
Cieszysz się, że mistrz Senegal cię wybrał?
A bo ja wiem. Cieszę się, że we mnie wierzy, ale no wiesz. Jestem tu najkrócej i trochę się boję, że sobie nie poradzę.
Hehe, dasz radę. Jak nie sam, to ze mną. Przede wszystkim musimy trzymać się razem.
Ta. Miejmy nadzieję, że to wystarczy, przyjacielu.